Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać dwa proste sposoby na zmianę kolorów w szydełkowaniu. Mamy tutaj pierwszy taki podstawowy sposób i drugi, jak zrobić takie przejście proste od kreski. Także zaczynajmy pierw od tego właśnie podstawowego sposobu. I na koniec pamiętajcie, żeby te luźne nitki sobie razem związać, żeby się nic nie rozwiązało i nam nie uciekło. I tak się właśnie prezentuje nasza zmiana kolorów. I teraz chciałabym Wam jeszcze zdradzić małego tipa, jak ja robię zmianę kolorów bez właśnie tego zbędnego za każdym razem wiązania i ucinania nitek. Czyli jak widzicie, ja zostawiam sobie je po prostu luzem i gdy przychodzi ta zmiana kolorów, to biorę sobie właśnie ten drugi kolor, standardowo robię zmianę kolorów i tyle. Nie jest to nic skomplikowanego, nic trudnego, a naprawdę uważam, że o wiele bardziej to przyspiesza pracę. Jedyne co, to właśnie pamiętajcie, jak tu teraz widzicie na wideo, żeby te nitki od środka sobie zaciągnąć, bo jak zrobicie tą zmianę kolorów, to może po prostu wyjść Wam to luźno i może wyjść dziura. Więc żeby tego oczywiście uniknąć, sobie po prostu zaciskajcie te nitki za każdym razem i to tyle. Jest to naprawdę bardzo szybki sposób i w momencie, gdzie macie właśnie dużo zmian kolorów w Waszym pluszaku, to bardzo dużo Wam to oszczędzi czasu, jak i uważam, że również włóczki. I teraz mamy naszą drugą metodę, czyli jak zrobić takie prościutkie przejście. I tutaj będziemy tak, pierwszy rząd pracowali sobie w tylnej pętelce naszego oczka i będziemy go przerabiać oczkiem ścisłym. Jak tutaj widzicie, robimy tylną pętelkę oczkiem ścisły i tak robimy cały nasz rządek pierwszy. Tak się prezentuje ten rządek po skończeniu. Tutaj, jak widzicie, powstała nam właśnie taka kreseczka od tej przedniej pętelki oczka. Ją zostawiamy i teraz będziemy przerabiać jakby drugi rząd i będziemy go przerabiać w tym samym miejscu, czyli w tej tylnej pętelce oczka. Dokładnie powinna nam powstać właśnie taka przestrzeń między tą przednią pętelką oczka, a tym właśnie rzędem oczek ścisłych i tam się właśnie wbijamy i robimy to już normalnie półsłupkami. Przerabiamy tak cały rząd. I tak właśnie wygląda nasza zmiana kolorów. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłam i widzimy się w następnym. Cześć!